Jan Wieczorek, Ballada o Bieruniu. Bieruniu, Bieruniu, ty stare miasteczko, co nad Mleczną leżysz, nad niesforną rzeczką. Nad nią się zrodziłaś, ona cię chowała, gdy brodem u kopca kupców przyjmowała. Na kopcu gródek stał o sklepach kamiennych, chociaż był drewniany. On drogę wskazywał wśród bagien, topieli dla wszystkich, co tędy rzekę przebyć chcieli. Grodem zawiadywał komes, Urban zwany, co sądy sprawował nad wszystkimi stanami. A gdy rozrosła się przy grodzie osada, książę Jan Opawski miejskie prawa nadał. Wójtostwo w Bieruniu dostaje Kusowicz, wraz z przywilejami po wsze czasy dziedzicz. Stało się to w roku dla pamięci godnym 1387. Wzrosło to miasteczko, wzrastali i ludzie ze znoju swej pracy i codziennym trudzie. Zagród przybywało i kupieckich jatek przywilej jarmarków pomnażał dostatek. Nad rzeką wzniesiono młynów wodnych kilka, wśród nich bardzo znane Norasa i Wilka. Na środku rynku stał ratusz z podcieniami, gdzie obradował wójt i burmistrz z rajcami. Miał Bieruń księcia glejt na warzenie piwa, więc w karczmach przy piwku często gwarno bywa. W narożu przy rynku wzniesiono kościołek, a przy kościołku tym dla parafii szkołę. A miał Bieruń młodzież chętną do nauki, do wiedzy wszelakiej i do rzemiosł sztuki. Zaświadczają o tym najstarsze zapisy wrocławskiej, krakowskiej i praskiej Wszechnicy. I tak pierwsza wzmianka, Staszko de Beruna, pochodzi z Wrocławia z spisu Żaków Grona. Wśród pierwszych w Alma Mater Cracoviensis są Marcin, Tomasz i Michał Berunensis. Syn Wydry z Bierunia w Pradze studiował i tam doktora praw obojga uzyskał. Wiele się mówiło o owym doktorze u cesarza w Wiedniu i hradczańskim dworze. Słynęli z Bierunia w całej okolicy kunsztem dzieł swoich rąk znani rzemieślnicy. Miejsce urodzenia w Krakowie sławili, gdy wśród starszyzny cechom przewodzili. A brzmienie ich imion odczytane z kronik: Michał, Marcin Kaflarz i Stanisław Złotnik. A gdy w pszczyńskim zamku Jan Turzo panował, wielki staw wraz z groblą w Bieruniu zbudował. Mnóstwo ryb co roku w stawie odławiano i Wisłą w głąb kraju tratwami spławiano. Lecz los nie zawsze był miasteczku łaskawy, były i czasy złe, trudne ludzkie sprawy.
Obcy żołnierz w marszu krętych wojennych dróg nieraz tu zaglądał i plądrował, co mógł. Pomór i zaraza grodu nie mijały i spośród mieszkańców swe żniwo zbierały. Wezbrane wody rzek nieraz zalewały połacie pól i łąk, i dobytek cały. Tak znaczny przybór wód tutaj notowano, że ryby po rynku podobno łapano. Najwięcej jednak szkód czerwony kur czynił, gdyż dwukrotnie miasteczko całe w zgliszcza zmienił. Lecz wszelka ta bieda grodzian zespalała, wspólna walka o byt przetrwać pozwalała. Jak wielkim cię sercem, Bieruniu, darzono, że na przekór losu z popiołów wznoszono. Odbudowywano cię wiele trudnych lat, z kamienia i cegły w miejsce drewnianych chat. A gdy osuszono bagna i wielki staw, w spichrzach zbóż przybyło, a bydłu sporo traw. Przemysł, stawiając tu swoje pierwsze kroki, dał ludziom na przyszłość pewniejsze widoki. Opodal miasteczka przysiółki powstają, związane z tą ziemią nazwy przybierają. Wzrosły Podgóry, Płoski i Krysina, Witowiec z Lignozą, a także Rędzina. Kolonia Bieruńska to także przysiółek, Chełmeczki z Barańcem, no i Zakościółek. Wielce nośna wdane i przeszłości pomnik to ta część Bierunia, co zwie się Rudnik. Były jeszcze Słogi, lecz się nie ostały. Trwają domy polne z wielkim kocem Mały. Gdy nad Wisłą począł działać punkt pocztowy, z osad nad brzegiem powstał Bieruń Nowy. Reszta to już nie pieśń, to rytm powszedni dnia tego, co wokół jest, tego, co wokół trwa. Lecz aby mogło trwać niejeden jeszcze wiek, musi dlań serce mieć żyjący tu człowiek. Muszą przede wszystkim Bieruń kochać młodzi, gdyż z ich pracy i serc przyszłość się tu zrodzi. A może Bieruń być pewien jednego, że nie zabraknie serc bijących dla niego. Dopóki przy studni, co zwie się kadłubem, będą się spotykać dziewczęta z swym lubym. Splotłszy wzajem ręce w wieczornej godzinie, podejmą te słowa. Melodia popłynie. Bieruniu, Bieruniu, ty stare miasteczko, co nad Mleczną leżysz, nad niesforną rzeczką.